No, musiałbym ta, tutaj panu w, wygłosić wykład z, z, z fizjologii wysiłku i tak dalej. Zrobiliśmy badania i spokojnie, to nie jest tak, że, że czy jest gotowy, czy nie jest. Szacowanie, kiedy to będzie datowo, to jest niezwykle trudne i ja się tego nie podejmuję. Filip, po prostu jest duże ryzyko. Raz, że odniesienia kontuzji, dwa, chcemy go mieć na dłużej, bo, bo tak po prostu go dobić i, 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 i nie mieć efektu. Nie, chcemy widzieć Filipa błyskotliwego, taki jak był dzisiaj. No, zabrakło trochę precyzji, powiedzmy, w tym rzucie karnym, no ale to, to jest, to jest piłka. Takiego Filipa chcemy widzieć i spokojnie. No. Trzeba przyjeżdżać na nasze mecze i na pewno ta sprawa będzie dojrzewała. Myślę, że umiejętnie wprowadzaliśmy go w tamtym sezonie i to samo będzie, będzie w tym. To nie jest kwestia, kiedy będzie. Jakby nie był gotowy, to by nie wychodził. Powoli, spokojnie, po prostu chcemy, chcemy nie zrobić krzywdy jemu i drużynie i, i no czasami trzeba cierpliwie poczekać.